A żeby takie strachy odganiać albo burze, to trzeba było z, z modlitwą czy z pieśnią jakąś?
Miałam taki obraz z Mlądza Piotrek, wziął ode mnie ten obraz i mi nie oddał i umarł. Piotrek z Mlądza ten, no.
Mhm.
I nie zdążył mi oddać, to tam był specjalny obraz od, odwracania burzy. Tam nie było żadnego świętego wizerunku, tam były cztery Ewangelie po rogach napisane na takiej kartce jak gazeta brązowej. No coś tam było na środku, a tu to cztery Ewangelie i podobno ja ich nie czytałam. Były już takie, bo to bardzo stary obraz, a to był mojego wuja, on tutaj mieszkał, on był taki pobożny człowiek. Bo kiedyś były okropne burze. Były takie burze, że to wy sobie wcale nie wyobrażacie burze, jakie kiedyś były. A jak przyszedł taki czas, to i dwa tygodnie z rzędu dzień i noc. Tu się pali, tu się pali, tu kupki żyta, tam pod lasem u Zośki się pali, tam stodoła się pali. Tak było. No i tego. I już nie wiem, co mówiłam przed tym, co.
No ja pytałam, czy to się z, z obrazem, ale to się z modlitwą czy z pieśnią?
A, i ten obraz miał. Tak, modlitwa mogła być i pieśń, ale modlitwa. I tego i mówi, że on umiał to odwracać, bo jak nieraz szła okropna burza, to on tam się modlił, ten obraz ten brał i tam jakoś odwracał to burzę. To mówi on, nie daj Boże, jak się wróciła z powrotem, jak pioruny biły jak. No.
A takich pieśni na odwracanie pani nie zna?
Nie, nie. No to taka najgłówniejsza pieśń, to wtedy co aniołowie z nieba przynieśli suplikację. To też była taka tragedia, była śmiertelna choroba, ludzie okropnie marli, dziesiątkowało i już jakie tylko modlitwy. I wtedy anioł z nieba spłynął i mówi, że jak przy różnych tragediach, przy różnych kataklizmach śpiewajcie Święty Morze, Święty Nieśmiertelny. Co to jest suplikacja? To jest przez anioła z nieba pieśń przy, przy, przysłana. No.